Siemano, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj kolejny odcinek z Kieszonkowego Grania i tym razem jest ze mną gra Amazing Alex, czyli gra, w której naszym zadaniem jest w sumie doprowadzenie jakiegoś przedmiotu albo spowodowanie jakiegoś przedmiotu, żeby po prostu spadł na dół albo żeby coś tam się z nim stało. I tyle w sumie. Jest to gra na myślenie, jest to gra logiczna, można tak to powiedzieć, i trochę też zręcznościowa, nie, raczej nie, po prostu bardziej logiczna, w której trzeba po prostu myśleć i tyle. W menu nie ma nic takiego super jakiegoś specjalnego, oprócz opcji i jakiegoś tam Facebooka, Twittera i tak dalej, i tak dalej. Jest wielki przycisk oczywiście play, w którym mamy parę leveli, paręnaście leveli. Pierwszy to jest classroom, czyli po prostu zwykła klasa. W szkole taka jaka jest na przykład, co nie. No i nie, w sumie nie będę tego mówił, jakie to są levele, bo wszystkie są w sumie takie same. Lecz jednak jest to level of the week, czyli level tygodnia. Jest to level, w którym po prostu możemy... Znaczy, są to levele chyba, nie wiem, wydaje mi się, że zrobione przez graczy, bo nazywane ultra level i trzy wykrzykniki, no mało ludzi tak nazywa, przynajmniej z różnych studiów, które robią grę. Naprawdę, no wydaje mi się, że to są po prostu gry, levele zrobione przez graczy. Może nawet tak jest, może tak nie ma, może tak nie ma, może tak nie jest, może jest i tak dalej, i tak dalej. Jak to jest, no sami możecie w sumie zobaczyć, czemu nie. Gra jest oczywiście darmowa, wszystko macie w opisie. Można też ściągnąć jakieś levele i można zrobić swój własny level, który no jest dosyć trudno chyba zrobić, bo w sumie nie wiem, patrzyłem, tylko tak sobie na szybko przeleciałem, co tutaj można zrobić. Wiem, że trzeba zebrać trzy gwiazdki, więc jeżeli postawię tutaj jedną gwiazdkę, tutaj gdzieś drugą gwiazdkę, samochód przyjechał, więc dlatego to w sumie tak piszczało, o ile to słyszeliście. Postawię trzy gwiazdki i w sumie to mi zakończy grę i tyle, widzicie, boom. No i dobra. To jest w sumie taki edytor leveli, można by powiedzieć, a jak zaczynamy grę, mamy oczywiście jakiś tutorial, który mówi nam, jak tutaj trzeba grać i o co tutaj chodzi. Czyli w pierwszym levelu, jaki mamy, jest to dosłowny tutorial, w którym jest wszystko powiedziane, co, gdzie i jak, żeby nacisnąć, żeby zaczęło jeździć, żeby zaczęło coś tam robić, prawda? Czyli teraz po prostu pierwszy level musieliśmy nacisnąć start, żeby nam pojechało dalej. To jest taki, no w sumie to jest pierwszy level. W następnym levelu już musimy coś zrobić, bo inaczej by to nie miało sensu, co nie? Nie wiem, tu trzeba nacisnąć? Tak, dobra, tu trzeba nacisnąć. W drugim levelu, no to mamy też historyjki, w którym on tutaj coś buduje, matka przychodzi i on taki, a co tu niby tutaj o co ci chodzi, ja cię nie mogę, ale nie, ja tego jeszcze nie skończyłem, hello. Dawaj następny level, dawaj level trzeci weźmy. W tych pierwszych levelach wszystko jest powiedziane, co, jak, gdzie trzeba postawić, żeby piłka poleciała dalej i w sumie no to jest oparte na fizyce. Wydaje mi się, że to jest oparte na fizyce. To jest gra dla mnie, bo dostałem ostatnio dziesiątkę z fizyki. Ale nie, serio. Jest to gra oparta na fizyce. Chodzi o to, że na przykład jeżeli piłka walnie w książkę, to książka spadnie, książka walnie o piłkę i piłka poleci dalej i walnie o książkę, po czym piłka tenisowa wpadnie do kosza.
No właśnie. Wszystko spada, wszystko porusza się tak, jakby by było naprawdę, chociaż nie jest naprawdę. No ale tak to ogólnie no, wygląda. No i teraz znowu mamy podpowiedzi, co i jak musimy zrobić. Mamy też takie tutaj jakby kółeczko, widzicie, naokoło tego jest takie kółeczko, które możemy dookoła ruszać naszym przedmiotem. Ale w tych późniejszych levelach, teraz wam pokażę po prostu level zrobiony przez innego gracza, czyli na tym levelach tygodnia. Weźmy na przykład level, w sumie to nie wiem, wiecie który, bo wszystkie tak dziwacznie wyglądają. Weźmy na przykład ten o. Są w dalszych levelach są już dostępne trochę bardziej skomplikowane rzeczy typu helikopter, typu jakiś samochód, typu wiadro, typu magnes i tak dalej, i tak dalej. Teraz puśćmy sobie, zobaczmy, co tutaj trzeba zrobić. Tak, tutaj wiadro popycha, naciska na guzik, popycha samochód, żeby jechał. Jakie mamy rzeczy do dyspozycji? Mamy dwa magnesy i mamy jedną wagę jakby, nie wiem w sumie jak to może inaczej nazwać, która pewnie będzie musiała coś zrobić. Pewnie domyślam się, że w sumie, że ten karton będzie musiał iść tam na górę, tam na górę. Nie mogę się tym ruszać, no bywa. Żeby mi to zebrało. Tutaj coś robi ten przycisk, czekajcie, a puśćmy jeszcze raz. Puśćmy jeszcze raz, zobaczmy, co się jeszcze raz stanie. Tak, wiadro naciska na guzik, samochód jedzie do przodu i wypycha ten. I wypycha karton. Na karton, w sumie karton nic nie robi. Nie wiem, a co się stanie, jeżeli ja zrobię na przykład nie, w sumie tutaj będzie magnes. Tak, czekajcie, co się stanie, jeżeli ja tak zrobię? Pum. Nie, w sumie to by nie miało, szczerze mówiąc, sensu, bo tam już dwa magnesy trzymają, więc nie, to nie ma sensu. Co jeżeli ja zrobię... Fuck, nie chcę wagi stawiać. Jeżeli ja zrobię tak, ja jakoś teraz tak nie myślę, co ja mógłbym zrobić. Bum, poleciało, ale co mi z tego? Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia. Nie, dobra, ja jeszcze z tych narzędzi tutaj wszystkich nie korzystałem, więc nie wiem, jak to się tam, jak to się korzysta z tych wszystkich samochodów, z tych wszystkich helikopterów i tak dalej, i tak dalej, więc nie będę się tym bawił. Mamy na razie podwórko, zobaczymy, co mamy. A, już w sumie ten level przeszedłem. Nawet rury są, których po prostu, no, kliknij się, kuźwa, których po prostu piłka może lecieć i lecieć. A nie, jeszcze tego nie przeszedłem, dobra, mniejsza o to. Mniejsza o to, zrobimy po prostu ten level i tyle. Tak. No i mamy cztery piłki, cztery piłki muszą wpaść do kosza, to raczej nie będzie takie trudne. Przynajmniej tak mi się wydaje. Już pewnie się mylę. Bum, to może się ze sobą łączyć. Jeżeli my zrobimy tak. No, połącz się tutaj. Połączmy może jakoś tak. Nie, czekajcie. Tak, bo ja w sumie mogę zrobić tak. To w sumie polega też na szczęściu. Tutaj nie trzeba dużo myśleć, bo wystarczy, że macie dobre szczęście, a piłki same wpadną. Wystarczy parę razy spróbować, jak to leci. I tyle, no. Pewnie wiele osób by mi to napisało w komentarzu, dobrze, że to o tym wspomniałem w ogóle.
Ta gra nie ma w sumie nic wspólnego z... Dobra, ma wspólnego coś z fizyką, bo jednak to o coś chodzi, ale tak naprawdę to też chyba najbardziej polega na szczęściu, bo mówię, jeżeli się raz nie trafi, to spróbuję się jeszcze raz, spróbuję się potem to trzeci raz, czwarty raz i lecimy i lecimy z tym koksem, co nie? To nie jest nic trudnego tak naprawdę. Mówię, jedyne co trzeba mieć to szczęście i... O kuźwa. I cierpliwość do ustawiania tego gówna na planszy. I w sumie to jest tyle. To jest to. To jest to. Gra jest fajna w samej sobie. O ile się chce myśleć, pomyśleć czasami, no to grę polecam. Ale tak jak na dłuższy czas, to raczej szybko wam się znudziła, bo no przynajmniej mi się tak zrobiło za pierwszym razem, jak w to grałem, bo już teraz to po prostu mi się w to grać nie chce. Ale pokazałem wam, bo mi się ta gra kiedyś podobała, kiedyś w to grałem, więc postanowiłem po prostu to pokazać. I wydaje mi się, że to w sumie, no co? Nie ma to jakichś super upgrade'ów, które można kupować. W ogóle upgrade'ów nie można kupować, tylko jedyne co to levele można ulepszyć, jakieś, znaczy ulepszyć, odblokować i tylko to w sumie, a jak się ściąga levele, nie mam zielonego pojęcia nawet. Dobra, to trzeba użyć internetu, to mniejsza o to. Gwiazdki. Co? Mamy coś z gwiazdek? Dupa. Nic nie ma z gwiazdek. No, w sumie, no chyba to mówi samo za siebie, co nie? Gra jak gra, trzeba myśleć, trzeba grać, żeby cokolwiek odblokować, no. Tak jak to w każdej grze bywa. Dla gry daję przynajmniej 8 punktów, bo gra no, ma dobrą oprawę graficzną. Dźwiękową w sumie nie słyszałem, bo za każdym razem wyłączałem dźwięk, teraz też w sumie nie słyszę dźwięku z gry. Jest dosyć ciekawa na pierwsze 2 godziny, 3 godziny to jest dosyć ciekawa, potem się szybko nudzi. Przynajmniej ja tak miałem, nie wiem jak wam by tam było z tą grą. Więc no, jeżeli macie ochotę, zagrajcie. Oczywiście wszystko macie w opisie. Ja się teraz z wami mogę jedyne co pożegnać, więc na razie. Cześć i pa.